Witam w kolejnym odcinku GoldWeeka, tym razem trochę wcześniej niż zwykle, ale dlatego, że na świecie złota się sporo dzieje w tym tygodniu. Zapraszam na szczegóły. No, w tym tygodniu minął niecały tydzień od ostatniego odcinka, a mamy już znowu, jak ktoś lubi rollercoastery, no to mamy na cenie złota właśnie taki rollercoaster. W zeszłym Goldweeku mówiłem o tym, że cena wzrosła w ciągu tygodnia sto dolarów. Nie wzrosła, spadła o sto dolarów, a tym e, dzisiaj powiem o tym, że prawie, że wzrosła o sto dolarów w stosunku do zeszłego tygodnia. E, dlaczego tak się wydarzyło? No, sporo rzeczy na świecie się w tej chwili dzieje i ma to wpływ na, e, na cenę kruszcu. Jeśli chodzi o cenę, dlaczego? Powiem za chwilę. Natomiast teraz zobaczmy, jak wygląda cena w złotówce. Cena w złotówce za jeden gram złota w Goldsaverze dzisiaj płacimy trzysta trzydzieści złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy, czyli prawie trzysta trzydzieści jeden złotych, a za jedną sztabkę uncjową zapłacimy dziesięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote i małą końcówkę groszową. Co to znaczy? To znaczy, że złoto wzrosło w złotówce o około trzy procent w stosunku do ubiegłego tygodnia. Dlaczego? No otóż mamy na świecie bardzo wiele e, wydarzeń, które no, napędzają cenę złota i no niestety albo stety będą tą cenę napędzały. Przed nami bardzo wiele wydarzeń, za chwilę szczegóły o tym, co może decydować o, o cenie złota, natomiast teraz już można powiedzieć na pewno jedno. Na kontrakty terminowe na Comexie na koniec tego roku w bardzo dużym wolumenie wskazują, że złoto można sobie w tej, wtedy na takim kontrakcie terminowym zamówić w, na cenie rekordowej, jeśli chodzi o cenę kruszcu, większej niż A T H, o którym mówiliśmy niedawno, bo prawie za dwa i pół tysiąca dolarów. Co to oznacza? Dlaczego inwestorzy w ten sposób podchodzą do końca tego roku i dlaczego interesują się zabukowaniem sobie ceny złota na koniec tego roku? Dlatego, że prawdopodobnie spodziewają się znaczących wzrostów, a e, dlatego chcą jeszcze ten kruszec kupić stosunkowo e, po promocyjnej cenie. W związku z tym no, szykuje się przed nami bardzo, bardzo burzliwa druga połowa roku. Teraz przejdźmy do szczegółów. Punkt pierwszy to sytuacja geopolityczna na świecie. Wydarzenia geopolityczne na całym świecie no, trochę determinują sytuację na rynkach finansowych i również wpływają na cenę złota. O tym wiemy, mówimy o tym bardzo często. Co się wydarzyło w ostatnim tygodniu? Zaczęło się w sobotę. W sobotę, w sobotę zbombardowano wzgórza Golan, czyli takie wzgórza, które leżą na pograniczu Izraela, Syrii, Libanu i Jordanii. Tam zginęli, zginęli cywile. O ten atak oskarżono Hezbollah. Organizacja ta, czyli To, są, to jest organizacja, która pochodzi z, właśnie z Libanu i jest bardzo agresywnie nastawiona do, do Izraela jako państwa w ogóle. Hezbollah się do tego nie przyznał, natomiast Izrael uznał, że to, to, to oni byli agresorem, w związku z tym zapowiedzieli odwet. Ten odwet się odbył, zbombardowano Bejrut, a tam, tam zabito jednego z przywódców, a właściwie największego, najważniejszego przywódcę wojskowego Hezbollahu. Zaraz po tym wzrosły kontrakty na ceny ropy, bo ropa wiadomo, że na Bliskim Wschodzie bardzo mocno reaguje na wszystkie wydarzenia geopolityczne, które się tam dzieją. Złoto nie zareagowało wtedy jakoś bardzo mocno. Natomiast niedługo potem okazało się, że um, nie wiadomo kto, ale ktoś dokonał zamachu na, na przywódcę, na przywódcę Hamasu, który akurat na co dzień zamieszkujący w Katarze, ale pojechał przywitać się i pogratulować zwycięstwa czy wyboru nowego prezydent, nowemu prezydentowi Iranu i właśnie w Iranie, właśnie w Teheranie, w Teheranie został zabity. Przez kogo nie wiadomo, nikt się do tego nie przyznał, natomiast Iran, Hezbollah i w ogóle państwa arabskie, które, które, czy organizacje arabskie, które są bardzo przeciwne polityce Izraela, oskarżyły oczywiście o to Izrael. Sytuacja wzrasta, sytuacja, napięcie wzrasta tam, bardzo sytuacja się komplikuje, tym bardziej, że Iran już wystąpił do O N Z u o zwołanie nadzwyczajnego posiedzenia, a O N Z przestrzega przed tak zwaną, przed tak zwaną wojną totalną. Może do niej dojść, jeśli tylko państwa arabskie na przykład odpowiedzą bardzo agresywnie na, na, na to, co się wydarzyło i zaatakują Izrael. Izrael prawdopodobnie nie zostanie e, wtedy im dłużny. Stany Zjednoczone zapowiedziały też, że w sytuacji, gdy Izrael zostanie zaatakowany, one będą, tak jak już wcześniej kiedyś to robiły, będą się czuły w obowiązku pomóc Izraelowi w, w takiej walce defensywnej. Zobaczymy, do czego to doprowadzi, natomiast to z pewnością będzie wpływało w drugiej połowie tego roku na cenę kruszcu i między innymi to również miało, chociaż może nie takie jednopunktowe, um, jednopunktowy czy jednomomentowy efekt na, w cenie złota, bo cena nie wystrzeliła aż tak bardzo mocno, natomiast jego cena się buduje z dnia na dzień. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja potem. Punkt drugi. Punkt drugi to w tym tygodniu ukazał się raport Światowej Rady Złota dotyczący popytu na złoto, w ogóle zainteresowania złotem w drugim kwartale tego roku. I co z tego raportu wynika? Wynikają z niego bardzo ciekawe, bardzo ciekawe dane odnośnie tego, jak podchodziliśmy do, do złota właśnie w tym drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To, to, co warto zauważyć, to to, że popyt całościowy spadł w stosunku do ubiegłego roku. Spadł delikatnie, a to dlatego, że zainteresowanie biżuterią jako taką na całym roku, na całym świecie zmalało. Przede wszystkim w tym sektorze Nie było dużych zakupów, nie było dużych, dużej produkcji i ostatecznie wynik jest taki, że jesteśmy w popycie na, cały, na sam kruszec do tyłu o jakieś sześć procent w stosunku do roku ubiegłego. Natomiast no, to wcale nie wpłynęło, to, to wcale nie mówi jednoznacznie o tym, czy zainteresowanie złotem na przykład spada, czy rośnie, bo na przykład ten drugi kwartał był, czy w ogóle pierwsza połowa tego roku była, była z punktu widzenia banków centralnych rekordowa, jeśli chodzi o zakupy w pierwszej połowie roku. Porównując pierwszą połowę roku do lat ubiegłych, w tym, w tym, w tej połowie roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, państwa, czy banki centralne państw kupiły przeszło prawie pięćset ton kruszcu. Nigdy wcześniej taki wynik w pierwszej połowie roku się nie zdarzył. W związku z tym banki centralne, jak mówimy często o tym, dalej kupują. Co wynika z tego bardzo ciekawego dla nas? Otóż to, że Narodowy Bank Polski w drugim kwartale tego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego, e, wspólnie z Narodowym Bankiem, czy Bankiem Centralnym Indii, jest liderem, jeśli chodzi o zakupy. Jed-, jeden i drugi bank kupiły dziewiętnaście ton, zostawiając całą stawkę, wszystkie inne banki centralne w tyle. No, myślę, że można nawet powiedzieć, że można sobie pogratulować takiego, takiego wyniku. Co jeszcze wynika z raportu? Z raportu wynika, że w drugim kwartale tego roku zainteresowanie sztabkami, sztabkami na całym świecie wzrosło o dwanaście, o dwanaście procent. Um, i jest to najlepszy wynik, jeśli chodzi, gdy porównujemy kwartał do kwartału, e, od dwa tysiące trzynastego roku, czyli bardzo, bardzo dawno temu ten wzrost zainteresowania sztabkami, e, małymi sztabkami oczywiście, do jednego kilograma wzrósł bardzo na rynku. E, bardzo wiele osób widocznie takie sztabki chce u siebie w domu mieć. Za to w tym samym, jeśli porównujemy kwartał do kwartału i popatrzymy na monety, no to tutaj mamy jednak spadki, a o prawie czterdzieści procent zainteresowanie monetami było mniejsze i to jest najgorszy wynik, właściwie no, najlepszy, biorąc pod uwagę liczby, natomiast najgorszy wynik od, od dwa tysiące, drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego, dwudziestego roku. Tutaj, tutaj mamy spadki. Co jeszcze wynika z samego e, raportu? Otóż z samego raportu wynika, że to całościowy e, popyt na, na kruszec, e, biorąc pod uwagę również rynek tak zwany poza, e, pozagiełdowy, tak zwany rynek O T C, e, rósł i cały czas rośnie, bo przeszło tysiąc dwieście ton mm, tego kruszcu w, w, skonsumowaliśmy na całym, na całym e, świecie. Um, I to jest bardzo, bardzo dobry wynik.
Punkt trzeci, jesteśmy teraz w Polsce. Zawsze punkt trzeci to jest Polska, a tutaj co, co mamy, jeśli chodzi o sytuację gospodarczą w Polsce? Otóż mamy dwie, dwie, dwie sytuacje. Pierwsza to jest taka. Polska, zgodnie z tym, o czym mówiliśmy jakiś czas temu, została objęta procedurą nadmiernego deficytu. Co to oznacza? No oznacza to, że musimy po prostu trochę na poziomie, na poziomie budżetu państwa czy polityki gospodarczej, no trochę zacisnąć pasa, bo, no bo ta sytuacja, którą, którą mamy w tej chwili, jest bardzo niebezpieczna dla sektora finansów publicznych. No, nie jest to sytuacja jakaś bardzo, bardzo wyjątkowa, bo Polska była objęta tego typu, um, tego typu procedurą już dwukrotnie w latach, w latach poprzednich. W poprzednich latach, najpierw w dwa, od roku dwa tysiące czwartego do dwa tysiące ósmego, a potem od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące piętnastego roku. Wtedy też musieliśmy zacisnąć trochę pasa. Łącznie z nami do tego grona objętego tą procedurą należą również takie państwa jak Francja, Włochy, Belgia czy Słowacja. Natomiast więc jakby nie jest to jakoś specjalnie, specjalnie przełomowe wydarzenie, no ale z całą pewnością musimy uważać na to i przygotować się na to, że sytuacje związane z tym, że państwo nagle będzie mogło nas wszędzie, w każdej sytuacji wspomóc, mogą być, mogą być ograniczone i raczej trzeba się orientować na siebie i dbać o własny majątek, bo sytuacja może być skomplikowana, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju, o wszelkiego rodzaju wsparcie. Możliwe są być może wzrosty podatków, być może ograniczenia wydatków socjalnych. No zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Generalnie Polska ma na wyprostowanie tej sytuacji siedem lat, natomiast plan naprawczy musi przedstawić do piętnastego października, czyli no, jak popatrzymy sobie w kalendarz, to jest to akurat nowa koalicja rządząca po rok po wyborze ma przed sobą do przedstawienia bardzo, bardzo interesujący z punktu widzenia finansów publicznych plan akurat piętnastego października. Co jeszcze w Polsce? W Polsce odczyt inflacji za ubiegły miesiąc, szybki odczyt inflacji i tutaj zgodnie z oczekiwaniami mamy wzrost i to szybki wzrost, bo przypomnę, że za czerwiec było to dwa i sześć dziesiątych procent, natomiast tutaj za lipiec mamy cztery przecinek dwa procent. Z czego to wynika? Wynika to oczywiście ze wzrostów cen energii. Skończyły się, a skończyła się bariera osłonowa na, na, na ceny energii dla gospodarstw domowych. Będą oczywiście inne rozwiązania, ale wszyscy wiedzieli o tym, wszyscy się spodziewali, że inflacja tutaj zdecydowanie wzrośnie. Wzrosła sporo, choć mogła wzrosnąć pewnie jeszcze więcej, więc to jest jakby, można powiedzieć, najmniej, najmniejszy wymiar kary, jakiego mogliśmy się spodziewać, ale to oznacza, że te ceny energii z nami pozostaną, będą cały czas wysokie i do końca tego roku trzeba się liczyć z tym, że ta inflacja będzie oscylowała wokół czterech procent, na pewno może jeszcze rosnąć przez kolejne dwa miesiące, potem być może zacznie delikatnie spadać, ale ogólnie rzecz biorąc będzie w okolicach czterech procent się znajdować. W związku z tym tutaj również to musimy o tym pamiętać że to jest inflacja, to inaczej spadek wartości pieniądza czy naszej gotówki, więc trzeba się zastanowić nad tym, czy tą gotówkę, jeśli mamy jej nadmiary, warto trzymać w skarpecie. Na przykład, co na to Narodowy Bank Polski może powiedzieć? Narodowy Bank Polski według specjalistów i analityków tak naprawdę Narodowy Bank Polski nie powinien w tej chwili, albo Rada Polityki Pieniężnej nie powinna się jakoś specjalnie frasować tą sytuacją. Wszyscy się spodziewali, że ten wzrost nastąpi, natomiast on tak naprawdę nie nastąpi z przyczyn rynkowych. Ten wzrost inflacji jest tylko i wyłącznie elementem zmiany pewnego przesunięcia e, zobowiązań e, i, i po prostu zamiast utrzymywania jakiejś takiej sztucznej sytuacji, w której właśnie bariery osłonowe wprowadzone przez, przez rząd funkcjonowały, w tej chwili zostały zdjęte, w związku z tym ten wzrost cen energii jest naturalny, ale wynika tak naprawdę z elementów nierynkowych, a z przyczyn administracyjnych. W związku z tym Narodowy Bank Polski czy Rada Polityki Pieniężnej akurat tym specjalnie frasować się nie powinna. Wszystko idzie zgodnie z tym, jak mogliśmy zakładać. Dlatego tutaj dyskusji o tym, czy przypadkiem rat, czy przypadkiem stóp procentowych w Polsce nie należy podnieść, raczej nie powinniśmy się spodziewać. Raczej e, dyskusje będą szły w kierunku o tym, kiedy ewentualnie będzie można je obniżać, ale o tym już mówiliśmy wcześniej. Do tego prawdopodobnie wrócimy dopiero w przyszłym roku. Co na blogu nowego? Na blogu nowego, jak już mamy końcówki, jak już nam coś zostaje z tego naszego, z naszego miesięcznego budżetu, no to warto się zastanowić, co z tymi pieniędzmi zrobić, jeśli mamy niewielkie kwoty. Właśnie taki tekst na naszym blogu, do którego serdecznie, serdecznie zapraszam. W co inwestować małe kwoty, tam wyjaśnione, co można zrobić z małymi kwotami, jak najlepiej i najbezpieczniej je umieścić tak, żeby rzeczywiście te pieniądze mogły dla nas pracować, a nie leżały właśnie w skarpecie przy stosunkowo wysokiej inflacji i wszystko wskazuje na to, że wcale nie trwającej bardzo krótko. Na koniec albo pod koniec polecajka książkowa. Ostatnio mówiłem o książce o tym, jak naprawdę działa świat. O książce, która w liczbach pokazuje, dlaczego paliwa kopalne na przykład są nam potrzebne, co z tego wynika, czy tak naprawdę łatwo jest od nich odejść i tak dalej, i tak dalej. Tam wszystko naukowo, ale w bardzo przystępnej formie wyjaśnione, jak należy patrzeć na liczby i co na co wpływa. To idźmy dalej tym, tym samym krokiem i proponuję w tej chwili a książkę nie najmłodszą, bo to jest książka już wydana ładnych parę lat temu, Factfulness Hansa Roslinga. Książka, która um, pokazuje, w jaki sposób, czy proponuje autor, w jaki sposób na świat powinniśmy patrzeć. Porównuje ze sobą właśnie dane przez pryzmat faktów, danych naukowych, pokazuje, jak świat się zmienił na przestrzeni, na przestrzeni wieków tak naprawdę, czy ostatnich lat i pokazuje, że jesteśmy w dużo lepszym miejscu niż byliśmy jeszcze kiedyś i tak naprawdę idziemy cały czas naprzód. Standard naszego życia na całym świecie się poprawia, a i warto właśnie w ten sposób tak patrzeć na, Tak patrzeć na świat i nie dać się, nie dać sobie wmówić, że, no, że tak naprawdę jest coraz, coraz to gorzej. Tutaj autor proponuje takie dziesięć, czy opisuje dziesięć instynktów, które kierują i powodują, że myślimy bardzo ponuro o przyszłości. Opisuje je i mówi, dlaczego warto się ich wyzbyć i właśnie popatrzeć na świat trochę inaczej, popatrzeć przez liczby i zobaczyć, że tak naprawdę żyjemy w świecie coraz to, coraz to lepszym. W ten sposób a, um, proponuję właśnie patrzeć na świat i a, myśleć o naszej przyszłości. Nie jest ona wcale taka szara, jakby się mogło wydawać na pierwszy rzut oka. Warto się zapoznać z jego intuicjami, z jego właśnie opisem tych instynktów, które powodują, że jest nam, a, że może być nam niekiedy bardzo smutno, ale wcale tak być nie powinno. To wszystko w tym, w tym wydaniu. Zapraszam za tydzień. No, sytuacja jest bardzo dynamiczna. Roller coaster, jak mówiłem na samym początku, przed nami. A tak jakbyśmy wsiedli do tego wagonika i jedziemy, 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 jedziemy. W związku z tym za tydzień myślę, że też sporo ciekawych informacji na temat tego, co się dzieje na świecie i na rynku złota. Zapraszam serdecznie. W międzyczasie śledźcie nasze sociale również.